Raikkonen był już w Formule jeden, a Robert musiał jeszcze stoczyć wiele pojedynków w juniorskich seriach wyścigowych, zanim otworzyły się przed nim drzwi do jedynki. Pierwszym krokiem była Formuła Renault dwa tysiące, jedna z najbardziej perspektywicznych serii dla nastoletnich zawodników marzących o Formule jeden.
To jest jeden z najlepszych serialów dla młodych kierowców takich jak ja i, i dla, do, do zaczynania startów w bolidach. E, także ta seria w ogóle wypromowała dużo zawodników, bo Felipe Massa wygrał Mistrzostwa Włoch i Mistrzostwa Europy w dwa tysiące roku. Tak, tak samo Ang- w Anglii wygrał Kimi Raikkonen, także startuje w Formule jeden, także dużo kierowców z tej właśnie kategorii poszło, poszło do Formuły jeden.
Pierwszy bolid Roberta Kubicy był oczywiście o wiele słabszy od najbardziej zaawansowanych pojazdów wyścigowych świata startujących w F jeden. Doskonale nadawał się jednak do pokonania przepaści, jaka dzieli wyścigi kartingowe od samochodowych.
Sądzę, że każdy kierowca startujący w tych kategoriach, w gokartach i w formułach chce osiągnąć Formułę jeden, bo to jest tak jakby największa szczebel tej, tej całej wspinaczki. Aczkolwiek e, chciałbym robić to po prostu to, co lubię i niekoniecznie musi to być Formuła jeden, aczkolwiek e, marzenia zawsze są marzeniami, może się spełnią.
Pierwszy sezon w Formule Renault był dla Kubicy rokiem nauki. Polak startował w Mistrzostwach Włoch, gdzie wywalczył trzynaste miejsce w klasyfikacji generalnej. W Pucharze Europy był czternasty, lecz zdobyte w tym czasie doświadczenia zaowocowały lepszymi wynikami w sezonie dwa tysiące drugi. Podczas ostatniej rundy Mistrzostw Włoch Robert podsumował swój drugi rok w Formule Renault następująco.
To jest mój drugi sezon z tym samym zespołem. Na początku sezonu po testach zimowych apetyty były znacznie większe, szczególnie na Mistrzostwa Europy. Niestety mi się parę e, błędów, parę problemów technicznych i jestem daleko w klasyfikacji do Mistrzostw Europy, aczkolwiek do Mistrzostw Włoch po trzech wygranych w pierwszych czterech wyścigach też oczekiwaliśmy trochę więcej, aczkolwiek teraz musimy, mam stratę ośmiu punktów, czyli wszystko, wszystko się okaże w tym wyścigu w Mugello.
Do finałowej rozgrywki o tytuł Mistrza Włoch Robert ruszał z pole position. Problemy z oponami sprawiły jednak, że do mety dojechał na trzeciej pozycji. Kubica został wicemistrzem Włoch, a starty w Formule Renault zwieńczył doskonałym występem w Brazylii. Polak pojechał na nieznanym sobie torze Formuły jeden w barwach nieznanej sobie ekipy. Mimo to na Interlagos zdeklasował stawkę młodych, utalentowanych zawodników z Ameryki Południowej na ich własnej ziemi.
Była to ostatnia eliminacja w São Paulo na torze Interlagos, w torze Formuły jeden. Tor bardzo specyficzny.
Bardzo nierówny, na którym naprawdę takie chodzi pogłoska i ja nawet nie wierzyłem przed wyjazdem, że jest ciężko utrzymać nogę na gazie, na prostej, ale to prawda, jest bardzo nierówny. Ciężkie do hamowania, ponieważ tor jest nierówny, czyli bolid bardzo nerwowy. Udało się wszystko w porządku, ponieważ dzięki zespołowi R S Competição został bolid bardzo dobrze przygotowany i udało się zwyciężyć dosyć, dosyć łatwo.
Występ Kubicy na brazylijskim torze bacznie obserwował jego menedżer. Oto jak Daniele Morelli wspomina jeden z najbardziej spektakularnych sukcesów Roberta w Formule Renault dwa tysiące.
There were thirty angry Brazilians driver, uh, and in the very last race they were uh, fighting for the title, for the championship.
Było tam trzydziestu gniewnych kierowców brazylijskich, którzy podczas ostatniej rundy Mistrzostw Brazylii walczyli o tytuł.
And Robert, uh, when uh, was the only uh, uh, European driver down there, and up uh, uh, five laps in, in Interlagos, which is a very, very difficult circuit, uh, uh, Robert was uh, uh, one second faster than uh, everybody else.
Robert był tam jednym z dwóch zawodników z Europy, którzy wystartowali gościnnie. Po przejechaniu pierwszych pięciu okrążeń na Interlagos, który jest bardzo trudnym torem, Robert był o sekundę szybszy niż ktokolwiek inny. Po dwóch latach startów w Formule Renault Robert wiedział, że droga do Formuły jeden nie będzie łatwa, a realia wyścigów samochodowych znacznie różnią się od kartingu.
Wygrywać nie można przez całe życie. Sama jazda bolidem nie składa się tylko z wygranych. Żeby wygrać trzeba, jest parę czynników, które muszą, muszą pracować na sto procent. Bolid, kierowca, wszystko musi być zgrane.
Kolejnym krokiem Kubicy na drodze do Formuły jeden były starty w innej bardzo popularnej serii dla młodych kierowców. W sezonie dwa tysiące trzecim Polak przesiadł się do szybszego i lepszego bolidu.
Plany były, żeby wystartować w Formule trzy. Dzięki sponsorom i staraniom udało nam się dopiąć budżet, żeby wystartować w Euroserię z Formuły trzy. Jest to nowe mistrzostwa zorganizowane przez Federację Francuską i Niemiecką. Bardzo ciężkie, ciężka stawka, doświadczeni kierowcy. Startujemy w Niemczech, we Francji, w Belgii, w Austrii, w Holandii i we Włoszech. Na pewno nie będzie łatwo. Chcemy, chcemy razem z zespołem Premą Power Team, jest to włoski zespół, być w czołówce, żeby, żeby się dobrze pokazać.
Kubica był bardzo zadowolony z możliwości startów w Formule trzy Euroseries. Decydował wysoki poziom sportowy oraz parametry bolidu, który był znacznie lepszy od samochodu Formuły Renault.
Jeśli chodzi o moc i silnik, jest to dwulitrowy silnik, tak jak w Formule Renault. My używamy w tym, w tym roku Opel, ale jest, są dos, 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 dostosowane do, do wymogów regulaminowych. Jest to silnik dwulitrowy około mocy dwustu dwudziestu koni. Przyspiesza to dosyć szybko, ponieważ waga jest dosyć mała, razem z kierowcą bolid Formuły trzy waży pięćset sześćdziesiąt kilogramów. Przyspieszenie jest to około trzech sekund do stu. Znakomite hamulce Formuły trzy, które pozwolują, pozwalają na dohamowania, późne hamowania do zakrętów. Są naprawdę bardzo mocniejsze i bardzo wymagają dosyć dużej czułości i, i, i tyle.
Po zimowych przygotowaniach Kubica był już w pełni gotowy do debiutu w Formule trzy. Polak przejechał ponad pięć tysięcy kilometrów w testach z zespołem Prema Power Team. Niestety tuż przed rozpoczęciem sezonu kariera naszego zawodnika ponownie zawisła na włosku. W wypadku drogowym Robert doznał bardzo skomplikowanego złamania ręki i początkowo nie wiadomo było, czy będzie mógł kontynuować starty w wyścigach.
Złamanie było w pięciu miejscach, kość była jakby roztrzaskana. Operacja we Włoszech drugiego maja. Mi wstawiono szynę szesnaście centymetrów i, śru-, i śruby też, szesnaście śrub, które praktycznie teraz nie czuję, ale ta ręka jeszcze po prostu nie ruszając ją przez dwa miesiące, wszystkie mięśnie i masa mięśniowa opadła. Także będzie trwa rehabilitacja. Teraz zaczynam już trening bardziej siłowy, żeby, żeby powrócić do stuprocentowej formy fizycznej.
Pierwsze ostrożne prognozy lekarzy zapowiadały, że Polak zasiądzie za kierownicą bolidu po sześciu miesiącach rehabilitacji. Robert nie miał jednak tyle czasu. Ponownie zaskoczył wszystkich swoją niezwykłą determinacją i pragnieniem jak najszybszego powrotu na tor za wszelką cenę.
Wróciliśmy po półtora miesiąca, sześciu tygodniach, ja już jeździłem bolidem. W ogóle wszyscy byli bardzo mile zaskoczeni tak szybkim e, powrotem do, do, do startów i do treningów. E, bardzo dużo wysiłku włożono w tą rehabilitację, szczególnie z mojej strony. E, wierzyłem, że mogę tego dokonać, że mogę wrócić na Norisring, e, bo miałem taką motywację, że wiedziałem, że będę jeździł szybko na Norisring.
Miesiąc i dziesięć dni po operacji Kubica ponownie zasiadł za kierownicą bolidu, aby podczas testów sprawdzić, czy będzie w stanie wystartować w wyścigu. Po konsultacji z lekarzami uznał, że zadebiutuje w Formule trzy w najbliższym wyścigu na ulicznym torze Norisring. Polak nie miał jeszcze pełni władz w prawej ręce i dłoni. Na ramię nakładał specjalny plastikowy ochraniacz wzmacniający kość od zewnątrz. Nikt nie spodziewał się, że w takim stanie Robert będzie mógł walczyć o podium, a tym bardziej o zwycięstwo.
Charakterystyczna trasa sprzyjała jednak Kubicy, który zawsze bardzo lubił tory uliczne.
Jadąc do Norisring, ja wiedziałem, że ten tor mi będzie odpowiadał, ponieważ moim silnym punktem są dohamowania. W Norisring mamy dwa bardzo duże dohamowania. Pierwsze szczególnie z dwustu pięćdziesięciu na godzinę do pięćdziesięciu, także praktycznie z szóstki do jedynki redukujemy. Duże dohamowanie na torze ulicznym, który jest bardzo śliski. Poza tym, mając na Norisring długie proste, trzeba używać mało downforce'u i skrzydła są bardzo, bardzo mały kąt nachylenia mają. Także bolid bardzo się ślizga i te dohamowania mi pozwalały na uzyskiwanie przewagi nad innymi zawodnikami.
Już czasówki poszły naszemu kierowcy nadspodziewanie dobrze. Kontuzjowany Kubica zaskoczył wszystkich rywali, zdobywając doskonałe trzecie pole startowe. Ustąpił jedynie dwóm zawodnikom dominującej ekipy A S M. Roberta widzimy po lewej stronie ekranu w żółtym bolidzie numer trzydzieści trzy. Jadąc za Aleksandrem Prémat i Olivierem Pla, Robert odbił na wewnętrzną stronę toru i wchodząc w charakterystyczny pierwszy nawrót opóźnił hamowanie. Ledwo zmieścił się w obrębie jezdni i przepuścił Pla, ale wyprzedził za to Prémat. Ten niezwykle odważny i ryzykowny manewr dał mu awans na drugą pozycję. Kubica musiał mieć się na baczności. Prémat nie dawał za wygraną i próbował odebrać mu drugą lokatę, ale już w swoim pierwszym w życiu wyścigu F trzy Polak wiedział, jak powstrzymać doświadczonego rywala. Potem wszczął pościg za liderem.
Ostatni wyścig ja jechałem sześć miesięcy temu, czyli pod koniec listopada w Brazylii, także przerwa sześciomiesięczna robi swoje, szczególnie że inni zawodnicy już mieli sześć wyścigów za sobą, także to trochę pomagało im. Byłem dosyć zdziwiony, że <laughs> mile zdziwiony, że, że tak dobrze mi poszło i to pokazuje, że jednak mam szansę i mam, jest szansa o walkę o, o zwycięstwa.
Na jedenastym okrążeniu nasz zawodnik podjął decydujący atak i wyszedł na prowadzenie, którego nie oddał do mety. Jego sensacyjny debiut na stojąco oklaskiwali nie tylko członkowie zespołu, lecz także dziesiątki tysięcy niemieckich widzów, którzy tego dnia wysłuchali Mazurka Dąbrowskiego.
Tak szczerze mówiąc, to my nie myśleliśmy, że wygramy. W ogóle byliśmy zaskoczeni, jak byłem drugi, trzeci po czasówkach.
Ale ja szczególnie wiedziałem, że mam możliwości, żeby walczyć o podium.
W drugim wyścigu Robert zajął drugie miejsce i na tym niestety skończyła się jego dobra seria.
W dwa tysiące trzecim roku był to mój pierwszy sezon w Formule trzy. Byłem jedynym kierowcą Premy, który nie był wspierany przez Toyotę. Toyota miała program rozwojowy młodych kierowców, co nie ułatwiało też sytuacji.
Zaskakująco dobra forma Polaka nie pokrywała się z interesami ekipy Prema. Po wspaniałym debiucie Kubica nigdy nie zagroził już liderowi włoskiego zespołu wspieranemu przez Toyotę.
Formuła trzy jest, była bardzo dobrą kategorią. Niestety wyniki nie zależą tylko i wyłącznie od kierowcy. Ja startowałem w dwa tysiące trzecim roku z włoskim zespołem Premą, który zresztą wygrał mistrzostwa z Ryanem Briscoe. Ja opuszczając pierwsze trzy wyścigi, tak naprawdę już miałem, wiedziałem, że nie mam szans na wygranie. Wracając na czwartym weekendzie, jeszcze sobie bardziej nagrabiłem, sądzę, wygry-, wygrywając wyścig, ponieważ zaburzyłem cały program. Oczywiście zespół wygrywa z jednym kierowcą i, i automatycznie Prema, jak ja miałem wypadek, postawiła na Ryana Briscoe. Miałem bardzo dużo problemów technicznych, sądzę, że czasami nawet poprzez nieuwagę zespołu, ale oni się głównie skupiali na, na, na walczeniu tytułu z Ryanem.
Sytuacja nie poprawiła się w sezonie dwa tysiące czwartym, kiedy Polak przy wsparciu Mercedesa dołączył do zespołu Mücke Motorsport. Okazało się, że niemiecka ekipa nie ma nawet zamiaru walczyć o wyższe lokaty. Kubica jeździł w starym, ponad dwuletnim bolidzie i współpracował z dyletantami, ponieważ najlepsi inżynierowie zespołu opuścili Formułę trzy, aby uczyć się obsługi samochodów Mercedesa w serii D T M.
dwa tysiące czwarty rok był bardzo rozczarowującym rokiem, ale był to rok, gdzie się najwięcej nauczyłem, nie tylko jeśli chodzi o jazdę, ale też o jak to wszystko się obraca wokół wyścigów i były momenty takie jak na przykład wyścig w P O, gdzie dwa razy stanąłem na podium i w ogóle cały sezon, gdzie zdobyłem prawie dwa razy więcej punktów niż mój kolega z zespołu Bruno Spengler, który zresztą walczy po raz kolejny sezon o mistrzostwo D T M-ów. Nie było złym rokiem, jeśli chodzi o jazdę, gorzej o wyniki.
Dla większości kierowców nieudany sezon w Formule trzy oznaczałby koniec marzeń o Formule jeden. Sława Kubicy, mocno wcześniej ugruntowana na torach kartingowych, była jednak tak wielka, że słyszeli o nim nawet najbardziej znani zawodnicy. Kiedy w dwa tysiące trzecim roku do Polski przyjechali kierowcy Renault Fernando Alonso i Jarno Trulli, spytaliśmy ich, czy znają jakiegoś polskiego zawodnika.
Kubica.